Witajcie widzowie, dzisiaj moim głównym celem jest odwiedzenie Wypizdowia, które znajduje się tuż obok wioski, w której aktualnie się znajduję. W owej wiosce jest w chuj duże centrum handlowe, które zamierzam odwiedzić, ponieważ muszę kupić marychę, koks, wiagrę, Xanax i ziemniaki. Dobry panie Paździoch. Normalnie mógłbym tam pójść, ale kurwa mój zjebany sąsiad kazał mi jechać koleją. Więc zrobię tak, jak on mi kazał. Siema stary waflu, sprzedaj mi bilet do tej wioski obok.
Dobrze, interesy z panem to przyjemność.
Dzięki, nara koński fiucie. Dobra widzowie, teraz wsadzam moją szlachetną dupę do tego pudła i jadę chuj wie gdzie. Ale studnia zajebista. Kurwa wleciałem do niej. Pomocy, pomocy, pomocy.
Spokojnie, towarzyszu, już cię ratuję.
O dzięki typie za uratowanie mojej tonącej dupy. Proszę, dam ci trochę golda, ubierz się jak człowiek. I oczywiście nie przepierdol wszystkiego na dziwki.
O, dziękuję bardzo.
Dobra, pierdolę tego typa, idę kupić świeże bułki, węglin i tak dalej. No to zakupy zrobione, teraz wracam na chatę.
Ej, poczekaj, poczekaj.
Kurwa typie. Czego za mną łazisz jak pedofil za swoją ofiarą? Dobra, wypierdalaj. Kurwa jakiś psebus tu idzie, nóż do chuja wafla jeszcze mnie HIV-em chciał zarazić. Witam szanownego mości pana, chciałem zgłosić napaść z nożem w ręku.
Kto cię zaatakował?
Typ miał 1,50 m wzrostu, siwe włosy i był ubrany w garnitur.
Ja tam nikogo nie widzę.
Dobra, późno się robi, idę do domu. Dobrze widzowie, nadeszła pora pożegnać się, życzę wam miłego poniedziałku, trzymajcie się, pozdrawiam.